Powitać na apelu specjalnie dla Was. Jest to apel dotyczący praw dziecka. Jak wiecie, chciałam Was powitać w imieniu Rzecznika Praw Ucznia w naszej szkole, pana Łukasza Kuczyńskiego, którego wybraliście sobie sami. I właśnie dzisiaj pan Łukasz Kuczyński przy mojej pomocy przygotował dla Was informację na temat praw dziecka. Oddaję głos naszym aktorom i chórowi, a Wy jesteście bardzo cichutko. Proszę bardzo.
Solnieczny kruk, nieba wokół, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал уголке. Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja, zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja. Miły mój druh, dobry mój druh, Julian tak ojciec Zamira. I skryty świat, serce a wiatr, nie ustaje powtarzać. Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja. Słońce jak sen, oto rysunek malucha i kilka słów, literek rząd, nieśmiało wciska się w kąt. Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja, Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja.
Prawdę mówiąc, o prawach dzieci jeszcze nie wszyscy słyszeli, a są też tacy, którzy nie chcą słyszeć. Prawa dzieci mają swoją krótką, zaledwie kilkudziesięcioletnią historię. Po raz pierwszy zapisano je w tak zwanej Deklaracji Genewskiej w 1924 roku, ale naprawdę pierwszy, w miarę pełny zbiór praw dzieci zapisany został w Konwencji o prawach dziecka, międzynarodowej umowie przygotowanej przez Organizację Narodów Zjednoczonych w 1989 roku. Celem konwencji jest ustanowienie zasad obrony dzieci przed zaniedbaniem i znęcaniem się, których doświadczają one codziennie w różnym stopniu we wszystkich państwach każdego dnia. Państwo, które do konwencji przystąpi, to znaczy podpisze ją, zobowiązuje się do przestrzegania zawartych w niej praw. W Polsce konwencja obowiązuje od 30 kwietnia 1991 roku. Podpisał ją prezydent Lech Wałęsa.
Każdy człowiek z samej swojej natury ma określone prawa, których żadna władza nie może go pozbawić. Uprawnienia te są naturalne. Nie można ich nikomu dać ani odebrać.
Prawa człowieka przysługują każdej jednostce, niezależnie od jej narodowości, religii, poglądów, koloru skóry czy wieku. Wszyscy ludzie zostali stworzeni równi i wyposażeni przez Stwórcę w niezbywalne prawa, między którymi są życie, wolność i dążenie do szczęścia. A dla zabezpieczenia tych praw sami ludzie uchwalili w 1948 roku na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych Deklarację Praw Człowieka i Obywatela. W tym dokumencie takie wartości ludzkie jak prawo do życia, wolności osobistej, równości wobec prawa, prawo do własności zostały uznane jako te, których nie może łamać żadna władza.
UNICEF to organizacja, która działa na rzecz dzieci. UNICEF powstał w 1946 roku przy Organizacji Narodów Zjednoczonych, aby nieść pomoc dzieciom pokrzywdzonym w czasie II wojny światowej. Niestety dzieciom dzieje się krzywda nie tylko w czasie wojny. Miliony dzieci na całym świecie głodują, nie mają gdzie mieszkać, są pozbawione opieki dorosłych, nie mają możliwości nauki i leczenia. Dzieje się tak dlatego, że ich rodzice są bardzo biedni. Wiele dzieci żyje w takich krajach, w których ludzie są niewykształceni i nie umieją dbać o higienę i zdrowie.
Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy w piłkę grać i pojeździć rowerem, choć na wszystko mamy czas, tyle zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas wyrośnie, każdy z nas na wielkiego, wielkiego, na człowieka. Bo co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, pograć w kapsle można też, można sobie po drzewach, można łapać do swych rąk kolorowe motyle. Albo się ukryć tak, by nikt nie widział nas i polecieć do słońca choć na chwilę. Bo co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Właśnie tyle lat co my mają Bolek i Lolek, a więc może ja lub ty odegramy ich rolę, albo któryś będzie kimś najważniejszym na świecie. Będzie miał tyle sił, dołoży wszystkich sił, aby były szczęśliwe Wszystkie dzieci, bo co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan to powie, błąd zgodzimy się z tym, właśnie ty się z tym, właśnie zgodzimy się z tym.
Szczególne miejsce w systemie praw człowieka zajmują prawa dziecka. Dziecko to szczęście rodziców i dar losu. Dziecko to także człowiek, tylko że mały. Mały i bezbronny. Dziecko częściej płacze niż dorosły, nie dlatego, że ma zgag, ale że głębiej czuje i więcej cierpi. Kochane dzieci, właśnie obchodzimy Światowy Dzień Praw Dziecka. Dziś chcemy Wam przypomnieć, jakie prawa mają dzieci.
Dlaczego ludzie uczeni, którym za to należą się prawa, chcąc wielu dzieciom los odmienić, spisali dla nas te mądre prawa? Więc je na co dzień i od święta spróbujcie dobrze zapamiętać.
Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi i mam prawo sam wybierać, z kim się będę bawić. Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać i każdego mogę zawsze na ratunek wzywać.
Jeśli mama albo tata już nie mieszka z nami, nikt nie może mi zabronić spotkać ich czasami.
Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego prawa.
Mogę żądać, aby każdy uznał moje prawa, a gdy różnię się od innych, to jest moja sprawa.
Tak się tu wiersze poukładały prawa dla dzieci na całym świecie, byście w potrzebie z nich korzystały, najlepiej jak umiecie.
Mam prawo do opieki medycznej, jeśli jej potrzebuję.
Mam prawo być wychowywany i kochany przez oboje rodziców, nawet jeśli nie mieszkają razem.
Mam prawo mieć własne zdanie, a w sprawach, które mnie dotyczą, dorośli powinni mnie wysłuchać.
Mam prawo do własnych poglądów, opinii i przekonań religijnych.
Mam prawo do ochrony przed nadmiernym karaniem, biciem i złym traktowaniem.
Wszystkie dzieci na całym świecie są takie same. Lubią skakać na jednej nodze i lubią zanudzać mamę.
Ponadto dzieci na całym świecie bywają niegrzeczne czasem. Lecz to nie u nas, nie w naszym mieście. To gdzieś za górą, za lasem.
My dzieci chcemy się śmiać. My dzieci, czasem krnąbrne, czasem Czupurne. Też chcemy, by księżyc świecił, a noce nie były pochmurne.
My chcemy wesoło śpiewać, my chcemy wesoło tańczyć w lasach, gdzie zielone drzewa, gdzie motyle w kolorze pomarańczy. Chcemy, by nie było dnia bez słońca, pracy bez pięknej radości. Chcemy, by ziemia śpiewająca pełna była dobrej miłości.
Kiedy dziecko płacze, płacze cały świat. Kot ma oczy pełne łez, na podwórku płacze pies. Wiatr w kominie, mysz pod miotłą, świerszcz na łące. O jak mokro od tych łez, nawet cukier słony jest. O jak ciemno, o jak zimno, gdzie jest słońce? Dajcie dzieciom słońce, żeby łez nie było. Dajcie dzieciom słońce, dajcie dzieciom miłość, dajcie dzieciom słońce, całe słońce z nieba, żeby mogły tańczyć, żeby mogły śpiewać.
Gdyby moja mama pochodziła z wysp Bahama, to osób do czubek głowy byłabym czekoladowa. Mogą przyjść na świat królowie, na ucieczki jeździć słonie i w Australii mieć tatusia i statusiem, łapać strusie. Nieważna to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak liczą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Mogłam mamą być Japonką, co ubiera się w kimonko, lub w Pekinie z owiejcami, lub zajarać gałeczkami. O kołyski żyć w Tunisie, po arabsku mówić dzisiaj, lub do szkoły biec w Mombasie, tam gdzie palmy rosną Klasie, nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Los to sprawił przypadek, że Hindusem nie był dziadek, tata nie był Indianinem i nie tego mam rodzinę. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci.
Na świecie trzeba jeszcze dużo naprawić, żeby nie było wojen, żeby ludzie się lubili, żeby dzieci miały dobrych rodziców, żeby wszystkim było wesoło. Korzystajcie z waszych praw i szanujcie prawa innych. Precz z przemocą i agresją. Precz z wykorzystywaniem i poniżaniem.
W domu córka jak
Świeci. To jej święto i wszystkich dzieci. A tam dalej na północy foka uśmiecha się do dzieci, bo je kocha.
Na całej ziemi dzieci, dla wszystkich wszędzie słońce świeci. Wszyscy jesteśmy braćmi, więc nic nam słońca nie zaćmi.
Na wschodzie wszystkie chińskie smoki poszły jak koty pod płoty do szkolnych okien. Na zachodzie to samo. Kto co miał, wyciągał i trąbił i grał. Zgiełk się podniósł w ten pierwszy dzień czerwca, że aż wszystkim dorosłym drgnęły serca.
Jeśli twoje prawa są łamane, czujesz się krzywdzony, źle traktowany, powiedz to swojej wychowawczyni lub zaufanej osobie. Możesz liczyć na ich pomoc.